Tam w dzisiejszym odcinku gramy sobie w Minecrafta, tak. Gramy sobie w Minecrafta. <clears throat> To jest kolejny odcinek z budowania bazy. Co my będziemy sobie robić w dzisiejszym odcinku? No, będziemy budować bazę. Ogólnie w tamtym odcinku dostałem bardzo duży progres, bo na to mam diamentowy kilof z wydajnością 3, mam enchant, w ogóle enchant i <laughs> diamentowy kilof z wydajnością, no. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, to my sobie przejdziemy do budowania bazy. Jak widać, mam naprawdę potężny kilof. Planuję w następnym odcinku pójść, albo w sumie zobaczycie, bo będę planował zrobić netherite'owy kilof, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie oczywiście, to oglądajcie do końca. Dobra. Aha, surowce. Natomiast surowce. No właśnie, nie mam góry. Znaczy nie mam góry, mam dół i to. No to bieda. Już tutaj sobie wykopałem, już po odcinku już sobie pozwoliłem. No bo to już wiecie. No. No i jestem ciekaw, czy będzie to ładnie wyglądało w ogóle ta budowla. I nareszcie mam diamentowy kilof. Jak ja doczekać się nie mogłem. A dobra, już mi się skończył budulec. No to fajnie, super zabawa. Bardzo, bardzo super. No dobra, widzimy się w kopalni, widzowie. Dobra, jestem. Ogólnie sorry za mój głos, ale jakby nagrywam to o 6 rano. To wiecie. To no. Sorry za mój głos. I my idziemy sobie po budulec. Na szczęście mam diament ok. A tu? Dobra, tu bezpieczniej, tu bezpieczniej.
No i fajnie, i wdobyłem się do jakiegoś, kurde, kopalni. O, to akurat żelazo tym razem wezmę, bo coraz więcej żelaza jakby korzystam z niego. Ostatnio 3 bloki poszły, kurde, na... O! Tum, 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 tum. Dobra, to ja lepiej będę na kucaka kopać, bo ja to zaraz, kurde, do jakiegoś kamionu się ten... 6 rano ja nagrywam, jeszcze kurde, kopię w kopalni, jest ciemno jak w tyłku jeża, nie? No. I dlatego uwielbiam kilof diamentowy z wydajnością, bo kopię szybciej. A czemu ja... Halo? Ty co jest? A czemu ja tego nie mogę? What? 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 No i dlatego uwielbiam kilofy z wydajnością. Bo one kopią po prostu szybciej niż chodzisz. Dosłownie. Dobra, to ile zbieramy? Ja bym zebrał z 5 staków, to co? To chyba robimy cięcie, by wypadało. No jak tak 5 staków to trochę dużo, no. O! No to fajna zabawa. Se zachciało się kopać, kurde, o 6, to gorzej to by było o 3 w nocy. Dawaj mi tu pochodnie.
Jak myślicie, że ja marnuję kilof, to jeszcze mam diamenta w ekwipunku. No ja cię. Co ty gadasz, że ja nie zbieram? Ja. Wywalamy to. A tego też nie możemy wywalić. O kurde. Ty. Co jest? Co się stało? Czekaj. What the hell? Ej, nie mogę. Czekaj. Nie mogę wywalić. A mogę tu dać? No ej! A to? No normalnie to mogę. Ty, w ogóle mam dwa diamenty, tak? Weź wywal te żelazo, cyk. Ej, what the hell? Ty, bo ja mam ekwipunek zniszczony. No dosłownie, no. Aha, dobra. Okej, Minecraftowi odechciało się ze mną współpracować. I wymyślił sobie, że nie mogę w ogóle mam barier bloka w ekwipunku, którego nie mogę wyrzucić. Minecraft wymyślił, że nie będzie ze mną współpracować. No okej. Okej. Nie no, ale naprawdę. No weź się coś. O, wyrzuciło się, dobra, nareszcie. Już współpracuję, dobra, dziękuję, Minecraft. Kłaniam się przed twoją logiką. Bez obrazy oczywiście. A, mhm. No dobra, to. Mhm, okej. Okej, spadło żelazo, trudno, trudno. Nie no, tu wszędzie kopalnia jest. No i tu też kopalnia. Dobra.
O, lapis lazulki. Dobra, dawaj. Lapis lazuli. Dawaj. Mi do ekwipunku lapis lazuli. Dobra, jak najwięcej tego brać. Jak najwięcej. Nie, dobra, już nic nie będę wywalać, bo to szkoda. Ty, no ja muszę niżej się kopać, bo ja mam tutaj i kobla. I jak to? <coughs> Co? Brukowany łupek. No, mam i kobla, i brukowany łupek, a ja chcę sam łupek, bo tak to ja kopię kobla i mi niepotrzebny ten cobblestone. No. Bruk inaczej po polsku. No i kolejna kopalnia. No wy sobie chyba jajeczko robicie ze mnie. Czekaj, tu. Ej, ta kopalnia już nie ma sensu trochę, bo jakby wszędzie są kopalnie. W tą stronę się nie opłaca, no. Już nie zbieram, czy zbieram? Nie zbieram, dobra. No jeszcze nie, 5 czwór nie mogę, o deseczki wywalę. Dobra, myślę, że mi 3 staki wystarczą jak na razie. Później po odcinku oczywiście pokopię. Widzimy się na powierzchni. Jednak nie widzimy się na górze, bo zapomniałem wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Subik i łapka w górę. No, jeśli chcecie więcej takich odcinków na przykład, albo w ogóle Minecrafta, bo teraz jest taka seria Minecraft ogólnie. I niedługo chyba zaczniemy coś tam Roblox albo coś. No. Ja naprawdę mam zwalony głos. Znaczy, no. Zwalony głos. No nie. Piątek, piątunio, weekendu początek. No nie wiem. I od kiedy ja myślałem, że mam na... Okej. Mamy teraz chwilę obawy.
Drzewko moje wyrosło. A nie, bo to już one dawno chyba rosło. Da, dawno. Wstawaj, nie tak. Kręć nam kebaba. O, ale o. Otwórz te drzwi. No. O. Oj, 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 baka. Dobra, lecimy sobie teraz do bazy. Bo musimy właśnie zrobić sobie ten budulec. Jakby go tutaj zrobić? Dajmy coś takiego. Pyk. Pyk i pyk. No i na razie zróbmy sobie taki jeden stack tego. Jeden stack na podłogę muszę mieć. Na co ja jeszcze muszę mieć? No, muszę, no. Dobra, to już tak, to. Dobra. To budujemy oczywiście. Oj. Niestety, czekaj, bo mi mogło, znaczy mogła wyrosnąć trzcina, a jak trzcina by mi urosła, to by było bardzo dobrze, bo będę miał księgi, aż sobie sprawdzę, czy ta trzcina naprawdę urosła, bo jestem ciekaw. Jestem ciekaw. Czy mi ta trzcina... No nie. Tam jakieś trzy kawałki urosły. Ale nie. Ja pamiętam, jak kiedyś na takim jednym serwerze to ja hodowałem bardzo, bardzo dużo trzciny. To było na wodzie. Ja normalnie robiłem z tego sobie staki, dziesiątki staków papieru. I ja na tym po prostu miałem full emeraldów. Po prostu full. Na przykład jakbym chciał sobie zenchantować łuk, to co ja bym miał? Moc, moc, moc. A tarczę? A tarczy się nie da. A dziwne, dziwne. A helmet? O, ochrona. Ochrona jest dobra.
Dobra, ale my na razie budujemy. My nie zajmujemy się enchantami, bo enchantami będziemy się zajmować może w następnym odcinku, no. Na razie to się zajmujemy właśnie budową, no. Ja ostatnio sobie obejrzałem takiego shortsa na YouTube, ja sobie przeglądam shortsy i normalnie, wiecie co się pojawiło? Nowi gracze versus stare gracze, starzy, jak zwał, tak zwał. I nowi gracze, jak świat przez przypadek, znaczy nie przez przypadek, tylko wygeneruje krzyż, to nowi gracze na to nie zwracają uwagi, a starzy właśnie na to zwracają. I teraz mnie Minecraft chyba trochę oszukuje, zauważyłem, bo ja miałem 64 te łupki jakby takie, jak zwał, tak zwał. I nagle mi znikł jeden łupek i gdzie to się przyteleportowało, do jakiej Narni, to ja nie wiem. I co? I właśnie mi jeden łupek tracę w plecy jaje. Nie wiem, jak to Minecraft zaprojektował i jak to działa. Okej. Jakby jeden łupek to sobie, wiecie, jeden łupek to tam, no. To nie szkoda, ale z jednej strony szkoda, bo będę musiał do kopalni iść. A ja normalnie to nie. Dobra. Tutaj ładnie wygląda. No i tutaj... Nie no, ładnie to wygląda, naprawdę ładnie. Aha, i co, jaki ja tu błąd zrobiłem? Bo... Aha, to jest sufit. No tak. Już mi zniknęło, no co ty gadasz? Że już cały staczek poszedł. Dobra.
Ogólnie będę musiał chyba pójść znowu do kopalni, bo ja mam dwa staki łupku, czy tam jakiegoś polerowanego, czy coś jak to brukowanego łupku mam dwa staki. No i w czym jest problem, bo nie wiem, czy mi starczy na sufit. Ale tego budulca na ścianę mi akurat starczyło idealnie. No, jeszcze trochę mi zostało, może to na coś wykorzystam. A teraz robimy coś takiego. No i tworzymy to na sufit. Dobra. Tylko jakby to tutaj zrobić, jakby to tutaj zaprojektować, bo zaraz źle będzie tutaj. Czy to dobrze wygląda? Czy tak lepiej wygląda? Bo według mnie tak. No nie wiem. Nie wiem, jak to wygląda. Kurczę, no. Już się skończyło? No to na pewno sobie pójdziemy do kopalni. Ale to już po odcinku, bo ja muszę do szkoły <laughs> lecieć. No nie. No do szkoły muszę lecieć. To już po odcinku pewnie, albo w następnym. Ale raczej w następnym to będzie Nether. Nie wiem, spodziewam się Netheru. Please, dobra, na pewno mi nie starczy, no już to jest wiadome. Zobacz, parę ruchów, cyk, cyk, cyk. No i nie ma.
No. Dobra. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jak ten dach wygląda? Znaczy, Jezu, sufit. Tu będą tak, tak. Nie no, dobrze to wygląda. Da się schodeczki na sufit i tyle. I to jest mój projekt. I ogólnie, jeśli w poprzednim odcinku tak mnie tam słuchaliście czy coś, coś na pewno, <laughs> to tutaj będą dwa łóżeczka. Ja sobie dam tutaj dwie pochodnie. Tutaj miał być magazyn. Tu miało być drugie łóżeczko. Tutaj z boku tych łóżeczek miały być skrzynki i tutaj skrzynka. A wokół tego miał być dywan. I tutaj będzie magazyn taki mały, taki na parę skrzynek. I tutaj będzie enchant. Nie, trochę za daleko. Wiecie gdzie? Tu. Nie tu. Tu. O, i tu będzie normalnie biblioteczka i normalnie będzie enchant fajny. Tutaj będzie na przykład może jakaś mała farma się coś tu, nie wiem, no, wy decydujecie chyba, no wy jesteście <laughs> moimi widzami. Bo ja bym tutaj dał wodę pod tymi klocuszkami, wiecie gdzie? Tutaj. Tu dałbym wodę, na przykład tu. I by jak ta woda była właśnie tak, to tu był dał ziemię, a tu by była woda. No tak. I bym zrobił, bo jakby tutaj jest to, tutaj jest magazyn. Tutaj dam, co ja tutaj dam? Szafę, nie wiem, nie, nie szafę, nie szafę, Jezu. <coughs> Co ja tu mogę dać? Wejście do kopalni, o. No, to by się przydało. Albo jakiś mechanizm kolejny, albo coś. Albo stojak. Na pewno gdzieś muszę postawić stojak. Tylko nie wiem gdzie. No i w tym jest problem. No, tu będzie farma, tam będzie enchant, tutaj będzie łóżko, tutaj będzie magazyn taki. To ja bym dał. To ja bym dał, jakby tutaj były biblioteczki, a tutaj to, taka faremka na 3 bloki, albo na 2. To ja bym tutaj dał właśnie ten stojak, tak by stał tutaj. W tym klocuszku.
I nie wiem, co tutaj dać. Co tutaj? Może kolejna faremka, żeby było tak, wiecie, synometrycznie. Czy coś tam. Może tutaj, tu. Na dwa raczej, no będzie raczej na dwa. Chociaż z jednej strony jak będzie się tak wchodziło, to będzie źle to wyglądało tak po bokach. To damy, odejmiemy chyba z dwa klocki, że tutaj nie będzie farmy, te dwa klocki albo jeden. I zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, nara, pa, ja pędzę do szkoły.